W 1977 roku zorganizowano po raz pierwszy imprezę sportową związaną z uczczeniem pamięci Tadeusza Kościuszki. Uliczny bieg sztafetowy szlakiem pomników pamięci Tadeusza Kościuszki. Taką nazwę przyjęto dla tej imprezy, która odbywa się corocznie 24 marca. W tym roku złożeniem kwiatów przy tablicy upamiętniającej insurekcję kościuszkowską na rynku głównym rozpoczęto krakowskie obchody.
Witamy wszystkich niezwykle serdecznie na kolejnym, bo już 35. biegu kościuszkowskim. Tradycyjnie zapraszamy do pięknej sportowej rywalizacji. A zatem zawodnicy są proszeni na start.
W biegu rywalizowało 19 zespołów damskich i 24 zespoły męskie. Panie ścigały się wokół rynku. Panowie natomiast wystartowali spod gmachu głównego Politechniki Krakowskiej, a kończyli bieg pod Kopcem Kościuszki. Pierwsi zawodnicy byli tak szybcy, że aby zdążyć nagrać zwycięzcę, nasza ekipa musiała prosto ze startu jechać na metę.
Sztafeta składała się z 5 zawodników. Zmiany były na pierwszych czterech odcinkach około 1500 metrów. Mój odcinek był akurat najkrótszy, ale też najbardziej intensywny. W momencie, kiedy ja dostawałem pałeczkę, mieliśmy już zdecydowaną przewagę i nie trzeba było, że tak powiem, się spinać na ostatnich metrach. Można było pobiec nawet na 90% i dalej utrzymać tą przewagę. Z tego, co słyszałem, była to największa przewaga od 5 lat, bo udało nam się już ten bieg kilka razy wygrać w ciągu okresu, jaki studiowałem na AGH-u.
Trzy osoby wpadły na pomysł, żeby spróbować uczcić święto związane z święto narodowe, jakby nie patrzeć, związane z Tadeuszem Kościuszką w trochę inny sposób niż taki zwykły, pompatyczny, pełnym pochodów, wręczania, składania wieńców itd., itd., a spróbować to zrobić na sportowo. Tymi trzema osobami był pan Jan Żurek, pan Edward Surdyka, a także pan doktor Piotr Jeż.
Ten bieg kościuszkowski wpisał się na trwałe w mapę wydarzeń sportowych Krakowa. Jest to przedsięwzięcie bardzo piękne, bo z jednej strony jest to wydarzenie sportowe, z drugiej zaś strony przypomina nam o naszym patronie Tadeuszu Kościuszce, który z jednej strony był Był patriotą i wiadomo, insurekcja, rok 1794, a z drugiej strony jest także przez część ludzi postrzegany jako znakomity budowniczy różnych fortyfikacji i stąd myślę, że jego związek z Politechniką jest szczególny. Podsumowanie jest oczywiście zawsze trudne do zrobienia, ale proszę zwrócić uwagę na to, że uczestniczy młodzież akademicka, uczestniczą niepełnosprawni, wcale nie studenci, jak się okazuje, uczestniczą służby mundurowe. No mamy świadomość, że różny jest poziom przygotowania sportowego. Sportowe wydarzenie to jest, ale to nie tylko o sportowy sukces chodzi. Chodzi przede wszystkim o uczestnictwo w tym wydarzeniu. Jak Państwo zobaczyliście, to władzom uczelni, tym obecnym, przeszłym, przyszłym, będzie na tym wydarzeniu zależało, bo ono jest pewną promocją także Politechniki, a Politechnika tej promocji potrzebuje.
W tym roku zwyciężyli.
Organizacja biegu jest dość dużym wyzwaniem, rzekłbym, że nawet największym w całym naszym kalendarzu imprez i dotyczy wielu podmiotów. Oprócz samego klubu, który jest zaangażowany właściwie w pełnym składzie zarządu i szeregu wielu różnych osób, które współpracują blisko z zarządem, a zaangażowany jest cały Centrum Sportu i Rekreacji jako jednostka międzywydziałowa przy Politechnice Krakowskiej. Zaangażowany jest Wydział Spraw Administracyjnych to Urzędu Miasta Krakowa, Wydział Inżynierii Ruchu Drogowego Policji, Komendy Miejskiej Policji w Krakowie. Zaangażowany jest w to ZIKiT krakowski, szereg wielu różnych organizacji, AZS Kraków. Każdy ma swoją rolę do odegrania. W tym wszystkim zaangażowany jest również przede wszystkim siła, ogromna siła, jaką są studenci. 1500 osób zabezpieczających trasę. Pod bacznym okiem oczywiście policji to jest niebagatelne wyzwanie. Potencjał Politechniki pod tym względem jest niesamowity, bo no, gdyby nie studenci, to naprawdę byłoby nam ciężko to zorganizować. Absolutnie, za co z tego miejsca już im ogromnie dziękuję.